Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym obalić kolejny mit, yy, który widziałem na YouTube, gdzie magnesy neodymowe zostały przyłożone do transformatora i niby pokazywało napięcie. Niestety jest to mit, który chcę właśnie obalić. Próbowałem różnego typu przełożeń, tak jak w ten sposób, w ten sposób, z góry na dół. Yy, badałem napięcie yy, przemienne, napięcie stałe po stronie wtórnej i po stronie pierwotnej transformatora i niestety, ale muszę stwierdzić, że jest to kłamstwo i, i wszystkie te filmy tego typu, które uświadamiają, że jakieś to jest darmowa energia, to niestety, ale jestem świadomy już tego, że to jest zwykłe oszustwo. No ale musimy kombinować dalej, szukać dalej. Może coś sami wynajdziemy, albo obalimy jakieś mity. Na daną chwilę kolejny mit do obalenia, także dziękuję bardzo za uwagę.